Tajemnica Piernikowej Wioski. W sercu wielkiego zielonego lasu, ukryta między wysokimi drzewami, leżała mała wioska, która była znana daleko i szeroko jako Piernikowa Wioska. Każdy dom, każda uliczka, a nawet lampy uliczne były zbudowane z piernika. I właśnie w tej wiosce rozgrywała się niezwykła tajemnica. W Piernikowej Wiosce mieszkał mały chłopiec o imieniu Staś. Staś uwielbiał wszystko, co było związane z piernikiem, jego zapach, kolor, a przede wszystkim smak. Jednak najbardziej z całego serca kochał piernikowe ludziki, które były specjalnością wioski. Każdego roku w czasie świąt w centrum wioski odbywał się wielki festiwal piernika. Wszyscy mieszkańcy wioski, zarówno dorośli, jak i dzieci, spotykali się, by piec, ozdabiać i dzielić się piernikami. Staś zawsze z niecierpliwością czekał na ten dzień. Jednak pewnego roku, tuż przed festiwalem, zaczęły znikać piernikowe ludziki. Początkowo nikt nie zwracał na to uwagi, myśląc, że to psoty dzieci. Ale kiedy zniknęło ich coraz więcej, mieszkańcy zaczęli się niepokoić. Staś, pełen zaciekawienia i odwagi, postanowił rozwikłać tę tajemnicę. Wraz ze swoim psem, Cukierkiem, zaczął śledzić ślady, które prowadziły ich przez całą wioskę. Śledząc tropy, Staś i Cukierek dotarli do starej, zapomnianej piernikowej chatki na skraju lasu. Chata ta była otoczona przez wysokie trawy i wydawała się opuszczona. Jednak kiedy Staś zbliżył się bliżej, zauważył, że z komina unosi się dym. Delikatnie otworzył drzwi i wszedł do środka. Staś zastał starą panią, która siedziała przy dużym stole, otoczona przez dziesiątki piernikowych ludzików. Pani ta była pierwszym piekarzem piernikowej wioski, która od lat nie pojawiała się wśród mieszkańców. Staś zaczął rozmawiać ze starszą panią, która wyjaśniła mu, że każdego roku bierze kilka piernikowych ludzików, by im dać życie. Właśnie ta noc, najdłuższa w roku, była jedyną, kiedy mogła to zrobić. Staś był zdumiony. Wszystkie piernikowe ludziki, które zniknęły, ożyły i zaczęły tańczyć i śpiewać wokół niego i Cukierka. Staruszka wyjaśniła, że ta magia działa tylko przez jedną noc, a potem ludziki wracają do swojej pierwotnej, piernikowej formy. Staś obiecał zachować tajemnicę.
Kiedy wrócił do wioski, nikomu nie powiedział o swojej niesamowitej przygodzie. Mieszkańcy piernikowej wioski nigdy nie dowiedzieli się, co się stało z ich piernikowymi ludzikami. Co roku, w noc najdłuższą, Franio i Cukierek odwiedzali starą chatkę, by uczestniczyć w magicznym tańcu piernikowych ludzików. A tajemnica piernikowej wioski pozostała tajemnicą, zachowując magię i urok tego niezwykłego miejsca.